Jaki piękny.
Mazda sto dwadzieścia jeden.
Największy wśród najmniejszych.
Wygodny, niezawodny.
Jedyny w swoim stylu.
Oszczędny i bezpieczny najśród innych marek tylu.
O,
Mazda sto dwadzieścia jeden czeka na ciebie.
Tak. Największy wśród najmniejszych.
Bądź nowoczesna, bądź atrakcyjna. Stosuj Glints, szampon koloryzujący firmy Clairol.
To nie jest miks ani kaczorkwa. Tu walka z gwałtem oraz zbrodnią trwa. Komiksy Rekin, nie uwierzycie. To są historie mocniejsze niż życie.
Gazeta Super Express przedstawia film Wielka Wygrana. Wygrałem dom. Wygrałem dom. Przeprowadzamy się. Dom, samochody i setki nagród w konkursie Super Expressu.
Pip, pip.
Nowe Polonez Caro na raty dzięki Autokonsorcjum.
Cześć!
Cześć. Słuchaj, mam randkę. Muszę świetnie wyglądać.
Zobaczmy. Uuu, masz łupież. Zacznijmy od szamponu Head and Shoulders.
A co z moimi włosami?
Zaufaj mi, on nie tylko pomoże ci pozbyć się łupieżu. Dzięki Head and Shoulders twoje włosy będą tak wspaniałe, jak nigdy przedtem. Udowodnijmy to. Połowę głowy umyję ci zwykłym szamponem, a drugą połowę szamponem Head and Shoulders. Po kilku myciach zwykłym szamponem,
Bez zmian. Wciąż mam łupież.
a po stronie mytej Head and Shoulders?
Łupież zniknął, a moje włosy wyglądają wspaniale.
Head and Shoulders ma podwójne działanie. Dzięki specjalnemu składnikowi pomaga pozbyć się łupieżu, a inne składniki sprawiają, że włosy wyglądają wspaniale.
Udało ci się. Będę miała cudowną randkę.
Dzięki Head and Shoulders.
Nowy szampon. Head and Shoulders. Pozbądź się łupieżu, miej wspaniałe włosy.
Puder dla dzieci Penaten chroni przed odparzeniami, pochłania wilgoć, łagodzi podrażnienia skóry. Kosmetyki Penaten to polecane przez lekarzy środki do pielęgnacji dzieci.
Piękno według mnie? To przede wszystkim piękne włosy. Dlatego wybrałam Elseve. Elseve firmy L'Oreal to łagodny szampon, który wspaniale pielęgnuje moje włosy.
Dzień po dniu szampony Elseve przynoszą dobroczynną moc każdym włosom. Energia witamin, siła protein, połysk żożoby. Szampony i odżywka Elseve firmy L'Oreal. Pielęgnacja i piękno dzień po dniu.
Nowość. Lśniące czyste naczynia bez wycierania.
Tak działa Kop koncentrat ze środkiem nabłyszczającym. Tylko kilka kropli płynu Kop, a efekt jest zadziwiający. Kryształowo lśniące kieliszki bez wycierania. Super czyste talerze bez wycierania. Błyszczące garnki bez śladów po tłuszczu bez wycierania. Tak oszczędnie i łatwo zmywa się płynem Kop. Płyn Kop jest przyjemny dla skóry rąk.
Kop. Kryształowy blask bez wycierania.
Wielu mężczyzn myje włosy zwykłymi szamponami, myśląc, że to takie męskie. Ja wybrałem szampon dla dzieci Johnson's Baby. Tak często myję włosy, że potrzebuję łagodnego szamponu z jego szczególną zaletą. <laughs> No more tears.
To znaczy, że nie szczypie w oczy.
Jest on tak łagodny, że mogę go używać codziennie. A moje włosy są błyszczące i miękkie. Takie jak włosy mojego syna. Szampon Johnson's Baby na każdy dzień.
Polly Hair Cosmetic przedstawia świat kosmetyków Polly.
Oto wspaniały sposób, który mieć ci pozwoli.
Piękne włosy. Zdrowe włosy pielęgnuje i chroni Polycur.
Zdrowe i piękne włosy, świat kosmetyków Polly.
Polystyle, efektowne modelowanie, klasycznie i nowocześnie. Polly Hair Cosmetic, piękno zdrowych włosów.
Tu potrzeba dużo siły i zawsze jest tyle brudu.
Do takiej ilości brudnej bielizny potrzeba wielu środków piorących.
Nie, teraz wystarczy Orion Super, który pierze tak silnie, by każda rzecz była super czysta.
Mając tak małe opakowanie Orion Super, możesz prać, prać i prać. Mm. I wszystko jest tak czyste jak nigdy przedtem.
To się nazywa wydajność. Nowy Orion Super. Super siła, super czystość.
Daj mi, daj ten raj, rajskie mleczko.
Diamentowa.
Emalia. Diamentowa emalia. Najskuteczniej wybielająca francuska pasta do zębów dla aktorów i modelek.
Pronto to łatwość pielęgnacji mebli. Pronto skuteczne przy odkurzaniu, czyszczeniu i polerowaniu ich powierzchni. Pomaga w utrzymaniu czystości w całym domu. Pronto, tak proste w użyciu.
Następnym razem kupuj w Baltonie.
Następnym razem kupuj w Baltonie. Następnym razem kupuj w Baltonie. Ponieważ Baltona sprowadza dla ciebie towary, którym możesz zaufać.
Baltona. Coś dla mnie.
Uwaga! To nieprawda, że wielki finał Serenaty w warszawskich Łazienkach oznacza koniec konkursu. Już wkrótce następna Honda C R X może być twoja. Za pięć opakowań Serenaty. Smacznego!
Amax przedstawia. Kupuj w kioskach ruchu.
Kotły na ropę firmy Mavi to bezpieczeństwo i prostota obsługi. Mavi, Łódź, ulica Praska piętnaście, telefon czterdzieści osiem zero zero czterdzieści osiem.
Hyundai Elantra. Piękno i energia.